Jesteśmy w parku.
Mhm.
Zuzia obiad spożywa sobie, nie?
Konsumuję.
<laughs> I konsumujesz? No jedz, jedz, dzieciaku, jedz. To jak coś, to jutro pójdziemy, nie? Ty.
Mhm.
Dzisiaj będę ci gitarę zawracał. No, mam cieplutko. Ciekawe jak długo. Zuzka sobie je. Ja wziąłem, bo tamten zrobi dziabnął. To teraz ile będzie chorował?
Kto? Królik?
No.
Nie wiem. Nie pytaj się mnie. Jak karetka po niego przyjedzie.
Aha. To gdzie on tam koło domu się wywrócił?
On się wywrócił raz mi na ulicę.
No.
To go podniosłam, bo akurat samochody jechały, nie?
No.
Go zdążyłam, wiesz, nie powiem, bo samochód wiesz, zwolnił. Podniosłam go na chodnik, a później koło domu i jeszcze w domu się przewrócił.
No, no i
A gdzie on się tak napił wczoraj, to nie wiem.
to ja tego też nie wiem. No z Bogdanem się gadałem, ty. Się zastanawia nad tym Marwałdem, chyba pojedzie, mówi. Mówi, ale co, zaraz ciepło. Ja mówię, ty nie patrz, że ciepło. Tylko mówię, chłopie, jedź. Jedź, mówię, kurwa. A nie będziesz czekał, co?
Jeszcze w ciągu dnia jak słońce świeci, to jeszcze w miarę jest, ale w nocy jeszcze zimno.
Zimno, chłodno, chłodno.
No.
Dzisiaj było rano stano to 3.
No tak wiesz to, że przetrzymał całą zimę.
Ty na jaką w dwóch kurtkach? Nie? Co?
To jest tak zahartowany, że weź go na denerwuje. On przetrzymałby.
No. <laughs> Ale już u niego z pamięci, ty.
Wiem, on nie No, nie.
Coraz gorzej, no. Dzisiaj jak z nim pogadałem, ty. Uhu, mówię, chłopie. No on już, czego, mówię już po 70. No. Co?
Weź, bo ja jem, no.
No jedz, jedz. Tak. <laughs> Żyszka je, o.
A wiesz, jakie zimne już? Ja pierdzielę.
No. Trzeba tutaj ten słup, znaczy wziąć ten, zrobić wtyczkę, mikrofalę postawić, nie?
Wcześniej jak koma za nim jeździła, to popiół zbierali. A wiesz, że popiołu było?
Nie, nie, idę, idę do...
Ja bym ci łopatę wysypała na głowę.
Idę, idę zaraz do kościółka.
A kiedy ty chodzisz do kościoła?
Od dawna, od kiedy przyjechałem.
No, co się stało?
No, jak to się stało? Trzeba. Dzięki nie zacząłem chodzić, bo ja tak to omijałem, ale tak zacząłem chodzić. Idę, idę, dzisiaj znowu pójdziemy. Na szósto. <clears throat>
To ty dzisiaj do kościoła.
Co?
Dzisiaj.
No dzisiaj to
No.
się przyjdziemy. A to zależy. No pewnie co niektórzy widzowie, o duchu do kościoła, a widzicie. No trzeba to trzeba, znaczy trzeba. Idę z własnej woli, bo czuję taką potrzebę. No, Zuśka po obiadku, nie? No i dobrze. <clears throat> Podjadła dziewucha, nie?
W końcu zjadłam sama obiad.
Jak? W końcu? <laughs>
No w końcu mi udało się samej zjeść.
No i dobrze. I nie zrobię.
Bo nie są nade mną ten Godzilla, nie są nade mną.
<laughs> Godzilla?
No więc to naprawdę on jest... Jedz, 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 ale on co tak. Masz, jedz, jedz.
No i tak to jest.
Nie do mnie mówi nie jedz, tylko mówi do mnie żryj.
A.
Gospodarze do swoich dzieci inaczej lepiej nazwałem niż ty do mnie sobie.
No tak. Nie?
Ja dużo gadałam i zawsze było
Co?
dwie pierwsze ławki. O, ja z Kaśko, tam Piotrek z Markiem i tak. Otulinią.
<laughs>
Zagadanie, wiesz.
No. To nie.
A było tak, już jak się mówi, Beatlesi czy Beatlesi?
No.
To się i tak siadało, no i tak, dwie pierwsze ławki.
<laughs> Dwie.
A mówię, już się zacznie teraz.
Jeżdżę do siódmej klasy podstawówki. Jak ta się śmiała, o, te ze wsi przyszły. Ze wsi się spóźniałyśmy z Kasią. Tam niecałe 3-5 minut, no.
No.
Bo trzeba było iść podyskutować, popatrzeć. I co? I o, to one na wsi mieszkają, nie? To się do szkoły nie mogą na czas. Przyszłyśmy, przyszłyśmy, nie?
No.
To wiesz co, tak powspominam te czasy, to kurczę, jak to było niedobre.
<laughs> No widzisz. Ale zdało się elegancko wszystko, nie?
No, było tak, za drzwi. Się wyszło. Patrzę, jeden za nim wychodzi, drugi, nas coś ośmioro stało, wiesz?
No.
I tak wychodzi ta nauczycielka, mówi tak, wracacie do klasy, ja postoję za drzwiami.
<laughs>
No i co, pół klasy stało za drzwiami.
No widzisz. Tak to bywa czasami.
Nie no, ja nie łopozowałam nikogo, nie pobiłam nic. Dobrze się uczyłam, tylko tyle, że gadałam.
No. Z gadania pewnie ocenę miałaś.
Słuchaj, jak chodziłam do liceum już, to już tak, do pierwszej ławki. Nie, z trzeciej do pierwszej ławki. Będziesz gadać. A właśnie było najfajniej, bo się odwracałam do tyłu, miałam z kim dyskutować, nie?
No, a była możliwość, nie?
To mnie przesadzili do ostatniej ławki, a jeszcze było lepiej. Było tak, ty posłuchaj, coś ci powiem. To mnie dwie ławki do tyłu postawili.
<laughs>
Sama siedziałam. A nie miałam z kim dyskutować.
O.
Zagadanie. Tu piąteczki, szósteczki, bo już szóstki już były, a tu zachowanie odpowiedzialne.
No widzisz.
Nigdy nie miałam dobrego. Właśnie nie raz mi się udało dobrze. A nie, nie mów mi, bo wiesz co, mój synek Idek też poszłam na wiadówkę 9 tych uwag ma. I czytam tak. Dawid chodzi po klasie i gada. Dawid udaje Czesia. Dawid wysiada w łazience. Dawid się śpiewa pod nosem. O,
<laughs>
dał się we mnie.
No widzisz. Tak to jest. To drzewko posadzili też. To nie wiem, jaki to będzie. Ale na razie już cieplej. Na działeczkę. Zyska się wtedy ze mną którego dnia na działkę?
No pewnie. I tak nie mam nic do roboty. Tam tak kwoka śpi, jajka sobie
<laughs> Kwoka.
zrobię.
To na słońcu normalne, że jest cieplej.
Idźmy w strefę cienia.
No tutaj w cieniu to dlatego ja się ruszam trochę, wiesz?
O, samolot.
Bogdana widziałeś teraz, czy nie?
Siedzi w tym samochodzie.
Chodzi?
Z tym siwym takim. Ja nie wiem, co, no ja nie wiem, co to za gościu. Ale już napstrychany. Wypił. Zobaczył, bo jutro Ewa wolne ma. Tak coś to w piątek pójdziemy. Tam, bo ty mówisz coś w innym miejscu, tak? No, a ja chodziłem, ja byłem w ogóle w drugim, z drugiej strony.
Tamte dwa to są zasypane praktycznie.
One w takim dole dwa są. No bo tam na górze chałupa jest jedna, tam dużo głębiej facet.
Nie, nie, to jest...
A. A dalej jeszcze. A, no widzisz.
Tego ci nie zasypię, bo jest bardzo duże.
A tam jakieś maszyny stoją?
I wiesz co, tam to było ostatni raz, ja byłam wiele lat temu. To były jeszcze te maszyny. Nie? I wagoniki były na
A to może to jest?
Tam tego nie było. A tam jak chodzą ryby łowić, to znaczy jeszcze jest. Ja tam się kąpałam.
Ja to nie wiem, to miejsce.
Tylko wiesz co, tam jest niebezpiecznie, bo wiesz co, wskakujesz, od razu masz, jak ktoś nie umie pływać, to się...
Ty, bo to jest... To jest przy drodze zaraz?
Nie.
Nie? A, to ja nie w tym miejscu byłem. Ja oblatałem tam.
To musisz, wiesz co, tak iść tam całkiem w tył, takie dwa budynki z cegły. Mijasz i dopiero schodzisz w dół. Tam
No to ja nie wiem, nie wiem. Ja słyszałem, jedno wiem, że gospodarstwo chyba puste jest. Drugi domek taki nowszy. No i później pola były. Ja tam w dół zlazłem, bo to tam na drodze było widać te bajorka dwa.
Nie, mówię ci, jedno było tutaj. Jak to się nazywa ta ulica?
A to nie wiem.
To tamto jest zasypane. To było najbliżej cegielni. Ale takie tam to można się bo tam nie było głęboko, tam może ze 2 metry miało, nie?
A,
A tamte to było bardzo głębokie. A ten siedział to już normalnie było jezioro było.
A, to ja nie w tym miejscu byłem, ja byłem z drugiej strony. Czy gdzieś przy lesie jest, czy gdzie?
Nie.
Na polu normalnie gdzieś?
Nie, słuchaj, tam tylko przejdziesz, bo Jeszcze dzikie jabłka rosły, to jabłka się jeszcze używa.
A to nie wiem, nie wiem. Ja jeszcze w piątek się przyjdziemy, nie? Ty. No, się przyjdziemy.
Się pracują.
No robią, robią. Liście grabią. Sprzątają wszędzie. No dobrze, sprzątają, nie?
Komu wolno, temu wolno, nie?
Ale co?
Moja córka Niemki pracowała.
A. Taka przelez z drugiej strony.
No.
B. No.
A, B, C.
No.
X, Y, Z.
Boże gdzieś wyparował.
Nie wiem, nie. Rano go widziałam, bardzo rano go widziałam. Przed 7. Wynurzył się. Ale a teraz gdzie on poszedł, to ja nie wiem.
<laughs> Poleciał. Gdzieś lat.
Poleciał, tak?
Co?
Nie wiem, bo naprawdę go nie widziałam, szukałam go, ale nie ma go.
No ja za chodziłem też nie było. Patrzę, ten dyliżans stoi, to myślałem, że u siebie tam.
Nie, ja tam zaglądałam przez ten lufcik.
<laughs> Lubczyk to wizer jest.
<laughs> Nie było go. Nie wiem. On i tak, wiesz co, pyta się mnie, co sobie było na obiad. Mówię, chyba byłem, nie? Ja mówię, Bogdan.
To on wczoraj nie, on wczoraj...
Nie był.
Ja wiem, że nie był, bo on wczoraj spał na duty.
Nie, ale powiedział do mnie, że chyba był.
No chyba był.
Chyba byłem.
Ja zaszedłem, nie wiem, która była godzina.
A mnie się pytał, co na obiad było.
Aha, ale był. <laughs>
Ale byłem, to siadłem. Mówię, to chyba dziś się pomyliło, nie?
No. No widzisz, a ty obiadzik wczoraj elegancko zjadłaś calutki.
A, dziękuję bardzo, bo górnik mi wypomina ten obiad.
No to co z tego?
Jezu, wiesz co, ja do niego powiedziałam, czemu sobie nie wziąć obiadu? Mógł sobie wziąć, tak?
To później tego jego też się pytałem.
No.
Mówię, ja tam.
No co, ja nie potrzebuję, tak? A co to?
Tak.
Ale moje zjada.
No.
Bugaja wczoraj miałeś, mówię, wiesz co, Bugaj to w poniedziałek. <laughs> Naprawdę, naprawdę mu się w głowie.
Że tego chlania.
Nie, ono mnie, wiesz co, ja nie wiem, powiem ci pod Bogiem, nie wiem gdzie on. Od samego rana już był, noga go boli, tak? Noga go boli, że idzie z taką szerokością chodnika. No naprawdę. Ja mówię, wiesz co, jakby cię noga bolała, to byś kulał, a nie.
No tak. Ale dzisiaj pogoda luksio.
Nie, ciepło będzie. Wiesz, ile nadają? 15 stopni.
No ale ja wychodziłem, nie wiem, która była. Ile było, nie patrzyłem nawet. O!
No patrz, oj, wiesz co?
Co?
To dzisiaj jak byłam, przychodziłam, to patrzę, co liście grabia.
Co oni liście grabią, tu co zostawią, to przesycha i to wszystko rozwiewa z powrotem.
Nie, dzisiaj z muchawami chodzili, a tamci tylko pakują przed samochód. Od samego rana to robię.
Co ja to byłam już? Szóstej.
A co ci na Dzień Kobiet górnik kupi?
Wiązankę.
Wiązankę?
Tak.
A to która taką codziennie dostajesz?
Taką wiązankę dostałam.
Ale pogoda luksio.
Nie, nie, coraz cieplej nadają. No.
No dobrze.
A z bałwana nie ulepisz.
Nie trzeba lepić, bałwany same chodzą.
No właśnie mówię.
No. Chłopy złożą.
Wtedy co, wiesz co, tego halknęli? I ja podeszłam do nich, mówię, dobra, zostawcie, nie?
No.
Bo on naprawdę, akurat oni jechali, a on wiesz, on się łysy.
A.
I górnik sięgał, ja mówię, zostaw, bo jadą.
A to za łyso wtedy.
Tak. I oni do mnie powiedzieli tak, dobra, to odejdź, nie dyskutuj. <laughs> Bo powiedzieli, że to jest miejsce publiczne.
<laughs>
Mówię, miejsce publiczne macie na Wiejskiej Warszawie.
Tak.
Nie, nie, nie. Dostał tam stówę, dostał tam. On się boi tej stówy. Ja mówię, czego ty się boisz stówy, tam mandat.
No, no widzisz.
Widzisz, i tak się pracuje. Ja tak bym chciała pracować. O. I co się napracuje? Se pochodzę, podmucham.
<laughs> Podmuchasz? <laughs>
Gorzej mają ci, co grabią, nie? No, bo powiedzą, że jestem kretynka, czy Bóg wie kto.
Nie. Nie wiem, czy jutro iść na działkę, czy tam w tamte miejsce się przejść. Tam, co ty mówiłaś, że tam te
Nie, bo ty poszłeś bliżej.
Czekaj, ja jak szedłem, to mi ten facet mówił, żeby iść w dół, między dwoma domami przejdziesz i pójdziesz prosto, nie? Ja poszedłem najpierw w jedną stronę, ta wieża co jest.
Tam, a to właśnie te przy tej wieży zasypane.
Ja byłem tam i później poszedłem w drugą stronę.
Tam są dwa zasypane.
To byłem w dwóch tych, to one są bardzo tak w dole.
Głębokie są, tak.
W dole aż.
Ja tam się kąpałam, ale bardzo, wiesz co, było.
Ale tam żadnych maszyn nic nie ma.
Ale nie, to nie tam. Tam,
Jeszcze nie tam? A chuj, mi się nie wiem.
tamte powiem ci, wiesz jaki jest przestrzeń? Kurczę, tam tego nie zasypią szybko. Normalnie jak nasz basen, tu, jeziorko nasze.
No.
Takie jest powierzchnia.
<clears throat> No to nie wiem.
Może tam nie doszłeś, wiesz?
To ja nie, bo ja tam byłem, to wiem, że dom stoi na górze.
Ale to weszłeś tam, gdzie zasypali, ten w dole.
Nie, w dole tam jest woda normalnie.
Jeszcze woda jest?
Jest, w dwóch.
Ja tam się kąpałam. A jak było ciężko, było.
Bo jest ta droga i jest takie, że stromo.
I tam jest ten, wieża z tymi z antenami, z tymi nadajnikami, tak?
To byłem tam.
No to bo nie poszłeś tam. To trzeba dalej jeszcze iść.
Jeszcze dalej? No, a ja się zawróciłem jak zwykle.
Mhm. Nie, bo powiem ci tak, to najpłytsze co było, to zaraz przy cegielni co było, wiesz? Ale było takie w miarę płytkie, tam do 2 metrów miało, nie? A to chyba wyschło, wiesz, mi się wydaje.
Normalnie mogłeś się kąpać, ognisko sobie robiliśmy. A tamte to było głębokie, a tamte to ło, ło.
No to ja już nie wiem.
Nie, bo ty nie znasz może miejsca. Ja cię zaprowadzę, tylko na razie widzę, że mam ciężko.
Poszukiwania zaginionej arki, nie?
No nie.
A Bogdan pewnie na miasto poszedł.
Bo na pewno, bo on nie wytrzymał. To był program telewizyjny, tak?
No. To plana.
Co planu?
Mówię, plana trzeba. Ja później, ty po której będziesz szła po to jedzenie?
Nie. No zaraz będę szła. Od pół do 11 wydaje.
No to jest.
Jak nie wiem, która jest godzina.
Nie, patrzyłem. Zegarka nie wiem. To mówisz, ten się załatwił.
Co?
Górnik się załatwił.
Ja nie wiem, mówię ci pod Bogiem, nie wiem. On ledwo chodził. Nogę go boli, tak, nogę go boli.
Tak.
Jakby cię noga bolała, to byś kulał, a nie chodził całym chodnikiem. I na jezdnię zszedł nawet. Ja mówię, chodź tutaj, mówię, bo już nie wytrzymam.
Co?
Śpi w domu, w kurtce i w szapce.
No i dobra, jak nie chce mu się napalić, no to co?
Nie, nie palony już jest kilka dni, przestań, zimna jak diabeł.
No to jego zmartwienie. To co ty jeszcze masz, ty może...
Nie. Nie, on powiedział do mnie, żebym poszła po drzewo.
Tak, po drzewo. Ty masz iść po drzewo, on będzie leżał. Nie?
On do mnie mówi, że jesteś, się nażarłaś. On mówi, wiesz co, człowieku, zobacz, ile jest godzina.
No co za typ człowieka.
9 jeszcze nie było. <laughs> Twierdził, że już byłam na obiedzie.
<laughs>
Naprawdę już ma trzeci na kierunku wysoki. Ale chodzi. Elegancko, co? Ja mówię, to się cieszę, powietrze, to się odpycha od powietrza.
Tak. No.
Ci kark skręcę. Ja mówię, no spróbuj sobie. Nie powiem, trochę mnie boli, bo mi trochę przykręci.
To mocno cię złapał?
Za głowę.
Nie.
No trochę mnie boli, bo tu mnie ciągnie. No tylko wiesz co, wzięłam Bolka i mówię, a to z Bolkiem to wyjdę. Nie będę mówić brzydkich słów. Gdzie byłaś? No, wiesz, jak ja byłam z tym na spacerze, na Miłość Bosko.
No.
A i się pies bezczelnie, wiesz co?
Co?
No sam się przy hali. <laughs> Przy hali.
<laughs> No.
A wiesz, że nie mam woreczków, nie mam rękawiczek, nic. No się ustał i co? A co mu? Zabronisz?
No tak. To pozdrów widzów, Zuśka. Pozdrów widzów.
No pozdrawiam cały czas.
Nie, ale pozdrów, żeby słyszeli.
No, pozdrawiam chyba cię, no.
No i dobrze.